Nie wierzę, że szkoła się skończyła.
Ach, szybko zleciało.
Czy uda nam się zobaczyć podczas tego długiego lata?
Moi rodzice są obrażeni, więc dadzą mi spokój.
Obyś miał rację, słodziaku.
<laughs> Słoniak.
Co jest najgorsze w końcu szkoły?
Zdanie sobie sprawy, że twój brat zostawił w twojej szafce skarpetę? Fuj!
Nie, brak pikantnych szkolnych ploteczek. Aby być na czasie, zapisałam się na autoaktualizację serwerka.
A co to?
Portal donoszący o wydarzeniach ze szkolnych wyższych sfer. Jeśli coś się dzieje, ona o tym wie.
Kim jest ona?
Tego nie wie nikt. Ona jest jak tajemnica zatopiona w sekretnym sosie.
Uuu, czy Gil i Laguna przetrwają lato? <laughs> Dramat!
Daj spokój, Minot. Nie możesz się odczepić.
Pewnie, Normalasie. Co mam ci odczepić? Może nos, może rączkę?
Twoje patrzenie na mnie bykiem...
Kogo nazywasz bykiem?
Chłopcy, czy ja jestem w Straszyt Szkolu?
Nie.
To dlaczego się zachowujesz jak dziecko? Co twoja siostra myśli o takim zachowaniu?
Chyba jej o tym nie powiesz.
Zostaw go w spokoju.
Dzięki, ee...
Franki, dobrze wiem, jak ciężko jest być tu nowym. Jakbyś nie pasował.
Pasuję do szafek, śmietników. Zadziwiające, jaki jestem kompatybilny. Jestem, y, Jackson.
Miło mi, e, Jacksonie.
Ojciec nie może wiedzieć, że zepsułam telerumienkę. To jest kolejna rzecz, w której porównuje mnie z moją starszą siostrą, Neferką. Dzięki ci, Ra, że ona też wyjechała. Zrobiła raz wielką imprezę i zwaliła to na mnie. Od tej pory nie mogę robić żadnych imprez w domu, gdy tata jest poza miastem.
Tata Kleo wyjechał. Dziś wieczorem u niej wielka impreza.
Wielka impreza u Kleo w domu?
O imprezie wie cała szkoła.
Chcesz pójść ze mną na imprezę do Kleo?
Y, jasne, to znaczy chciałbym...
Denerwujesz się wśród potworów, ale będziesz tam ze mną.
Dobrze.
Czadzik! <laughs> To, to znaczy fajnie, spoko. <laughs> Do zobaczenia. Rany.
Ostrożnie.
Jak tam wejdziemy?
O tak.
O nie, Kleo dostanie szału, gdy to zobaczy.
A, na pewno.
A tak w ogóle to gdzie ona jest?
Poszła poszukać nowego telefonu.
A jak rozesłała wszystkim esa o imprezie?
To nie ona, to rozesłał Cerberek.
A więc Kleo nawet nic o tym nie wie?
O nie, to oznacza
włamanie! Szybko, musimy wszystkich wyrzucić, zanim...
O, mój Ra!
E, możemy to wyjaśnić.
Taka impreza dla mnie! Królewsko!